Panu bardzo. Poproszę pana Andrzeja Turczyna, a przygotowuje się pan Chmura Radosław Marceli. Bardzo proszę.
Dzień dobry, ja się nazywam Andrzej Turczyn, ja jestem przedstawicielem Ogólnopolskiego Stowarzyszenia pod nazwą Ruch Obywatelski Miłośników Broni. Chciałem zaprezentować Państwu i zaapelować do Państwa posłów, którzy będą nad ustawą deregulacyjną obradowali, o uwzględnienie naszych uwag. Szanowni Państwo, w projekcie ustawy deregulacyjnej trzeciej transzy dostrzegliśmy jako Stowarzyszenie Ruch Obywatelski Miłośników Broni bardzo niebezpieczną dla zachowania zasad demokracji praktykę polegającą na wprowadzaniu tylnymi drzwiami ograniczeń, które nie są deregulacją, a są regulacją i obostrzeniem. Pod hasłem, pod hasłem deregulacji zawodu rusznikarza do ustawy o broni i amunicji wprowadzić zamierza się materię dotychczas już uregulowaną w innych przepisach, w tym ustawie o broni i amunicji, a w szczególności badań lekarskich, egzaminu dla osób, które ubiegają się o pozwolenie na broń, kontroli przechowywania broni oraz zasad przechowywania broni, kalibru broni, a w ustawie o tak zwanym obrocie specjalnym usiłuje się wprowadzić regulację także istniejącą już dzisiaj, a dotyczącą odstrzeliwania łusek. Tak naprawdę o deregulacji i zawodu ruszni-, o deregulacji zawodu rusznikarza jest siedemnastostronicowego, siedemnastostronicowej materii dotyczącej zmiany ustawy o broni i amunicji tak naprawdę jedna strona. Dosłownie jedna strona jest o zawodzie rusznikarza, a wszystko pozostałe to jest regulacja i obostrzenie tego, co w ustawie o broni i amunicji jest zapisane już aktualnie. Naszym postulatem jako Ruchu Obywatelskiego Miłośników Broni jest to, aby państwo posłowie zdecydowali odrzucić wszystkie te propozycje zmiany w ustawie o broni i amunicji, które nie mają żadnego związku z deregulacją zawodu rusznikarza. W szczególności chciałem zaprezentować pogląd w zasadzie dziesiątków tysięcy posiadaczy broni tak zwanej alarmowej, broni, która można ją nazwać straszakami, hukowcami, broni, która nie wywołuje żadnej szkody, jest bronią w zasadzie w krajach europejskich bronią bez pozwolenia. W Polsce tylnymi drzwiami próbuje się wprowadzić regulację, która spowoduje to, że dziesiątki tysięcy ludzi w tym kraju będzie musiało albo zdobyć pozwolenie na broń, a jeżeli nie będą spełniali kryteriów tego pozwolenia na broń, zostaną wywłaszczeni bez odszkodowania, bo taki będzie skutek zapisów. Przy pomocy niewinnego zapisu, na pozór niewinnego, określającego kaliber broni, a właściwie kaliber broni alarmowej, próbuje, znaczy nie próbuje, tylko doprowadzi się do tego, że Kilka albo kilkanaście tysięcy ludzi straci prawo do posiadania, jak mówię, zupełnie niegroźnego urządzenia, które wydaje jedynie efekt audiowizualny, bo to jest urządzenie alarmowe czy pistolet, pistolet alarmowy. Wielkim problemem, który także dostrzegamy, i to mogę powiedzieć w imieniu no, kilkuset tysięcy posiadaczy broni, jest to, że do ustawy o broni i amunicji próbuje się wprowadzić definicję kalibru broni zupełnie nieodpowiadającą temu, co przez, można powiedzieć, sto lat czy ponad sto lat zostało ukształtowane na skutek praktyki i praktyki przez producentów i posiadaczy broni. O czym mówię? Otóż, proszę Państwa, kaliber broni to jest znamię broni nadawane przez producenta tej broni. W Polsce przy pomocy ustawy deregulacyjnej próbuje się określić kalibrem broni techniczne, techniczną jakość w postaci najwęższego przewodu lufy. Na pewno każdy z Państwa słyszał o broni o kalibrze dziewięć milimetrów, czy dziewięć milimetrów parabellum. Proszę Państwa, otóż żadna broń znamionowana danym, danymi dziewięć milimetrów parabellum nie ma takiego kalibru. Żaden nabój nie ma takiego kalibru. To jest lufa jest mniejsza niż dziewięć milimetrów, a nabój jest większy niż dziewięć milimetrów. W, po, w przypadku przyjęcia zapisu proponowanego przez, przez rząd skutek będzie taki, że żadna broń nie będzie odpowiadała, żaden, żaden kaliber broni określony na podstawie polskiej ustawy nie będzie odpowiadał kalibrowi broni, który jest określany przez producenta. Moim zdaniem, gdyby przyjąć zapisy, które są proponowane w przypadku broni alarmowej, staniemy się pośmiewiskiem Europy. Pośmiewiskiem Europy, która z broni alarmowej korzysta do sportu, rekreacji, zabawy, a u nas z broni alarmowej chce się uczynić niezwykle groźne urządzenie tylko z tego powodu, że pojawił się pewien przedsiębiorca, który korzystając z zapisów ustawowych sprowadza na polski rynek zgodnie z polskimi przepisami broń alarmową, a to nie odpowiada funkcjonariuszom z Komendy Głównej Policji. Bo
Szanowny panie, informuję, że czas się skończył, a poza tym prosiłabym, żeby ustosunkowywać się merytorycznie i rzeczowo, natomiast nie wygłaszać manifestów, które trudno uznać, czy są prawdziwe.
już, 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 już. Mhm. Rozumiem.
Tak? Bardzo proszę merytorycznie się odnosić do tematu.
Podsumowując, wnoszę, szanowni państwo posłowie, o to, abyście odrzucili wszystkie te zapisy projektu ustawy, które nie dotyczą deregulacji zawodu rusznikarza, a które w istocie rzeczy są regulacją. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za wygłoszenie wystąpienia. Okazuje się, że pan Chmura Radosław nie stawił.